Szymon Hołownia wyjechał do Afryki, a dokładnie do Etiopii. Pojechał do Etiopii, bo w Addis Abebie jest tam siedziba Organizacji Jedności Afrykańskiej. No i teraz uwaga. Pojechał tam szukać roboty, to się zdarza, każdy może sobie jeździć po, do Afryki. Ja na przykład też jadę do Afryki. Akurat nie szukać roboty, ale wspominam o tym, bo za wyjazdy Szymona Hołowni płacicie wy. Ale nie tak, że z jednej kupki idą pieniądze. To mnie rozczuliło. Posłuchajmy pana marszałka. Kosztami podróży dzielimy się z M S Z. Tam, gdzie wizyta ma charakter ściśle związany z promocją kandydatury, z rozmowami w tej sprawie, płaci M S Z. Ale kiedy podróż ma wymiar sejmowy, płaci Kancelaria Sejmu, tak żeby było uczciwie, przejrzyście. Szymon, żeby jak było, to jest uczciwie i przejrzyście, tak? Ty szukasz roboty, to wtedy płaci M S Z. A jak nie szukasz roboty podobno, tylko tak sobie jedziesz, to bo chcesz pozwiedzać, to płaci Sejm, tak? Serio? Wtedy jest uczciwie i przejrzyście, że za twoje wyjazdy w sprawie szukania roboty, bo sam o tym mówisz, płaci M S Z. To jest uczciwie i przejrzyście twoim zdaniem. Aha.